Witam Was, słoneczka, ponownie. Karta dnia na środę, 26 listopad. Wybieracie intuicyjnie jedną dla siebie, drugą możecie wybrać dla osoby, która przyszła Wam na myśl. Raz, dwa i trzy. Raz, dwa i trzy. Dziubaski. Intuicyjnie, kochani, nie ma co rozważać. Dobra, jedyneczki. Czego teraz pragniesz? Wyobraź to sobie, a twoje marzenie się spełni. Negatywne myśli zahamują twój rozwój. Teraz w trakcie tego czytania wyobraźcie to sobie. Zero negatywnych myśli. Jeżeli te negatywne myśli będą was nachodzić, to wy musicie oddzielić myśli, które są wasze, od tych, które są wam wgrywane. Przez osoby, które z pozoru w rozmowie są fajne, ale powiedzą jedno zdanie i będzie to taki program, który od razu wy wchłoniecie, nie? Negatywne myśli to jest tak. Przypuśćmy, chcę nauczyć się grać na jakimś instrumencie. A nie, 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 nie. Lepiej nie. A ktoś powie, nie, bo po co tobie to, przecież i tak już wirtuozem nie będziesz. Nic nie o to chodzi, żebyście byli wirtuozami, dziubaski, tylko żebyście robili to, co lubicie, tak? Wyobraź sobie przyszłość, jak ma wyglądać ta przyszłość, tak? I odsuń te negatywne myśli. Bo czasami jest tak, że my sami siebie pacyfikujemy. No tak działa umysł, nie? Tak działa umysł, że pacyfikujemy się sami. Zaraz milion negatywnych myśli. Oddzielcie te myśli, które są wasze, od myśli, które są wam wgrywane. Postawcie na niezależność. I tu nie chodzi tylko o niezależność finansową, bo od razu wiem, że to się kojarzy. Chcę być niezależna finansowo, chcę być niezależny finansowo, na przykład od rodziców. To jest też dobra niezależność. Ale niezależność w podejmowaniu decyzji, niezależność w wyborze drogi, niezależność w wyborze pasji, tak? Ludzie z pasją są ludźmi ciekawymi i wy będziecie, albo już jesteście, albo będziecie ludźmi ciekawymi. Można zmienić pasję. Tak czy siak, że tak to już powiem, czego teraz pragniesz, wyobraź to sobie i odsuń negatywne myśli. Dwójeczki. Oj, dwójeczki! Przygotuj się na gorący romans. Może poznasz kogoś nowego, a może w twoim związku na nowo zaiskrzy namiętność. Bądź otwarty na dawanie i otrzymywanie miłości. Dziobki, No więc jeżeli wy macie dobry związek, to dziewczyny, czas najwyższy coś tam zmienić, albo chłopaki. Singla czusie, bombela czusie, bądźcie otwarci na gorący romans. Czasami od tyłu strony zaczyna się świetna relacja, która przeradza się w związek. Jeżeli wiecie, o co chodzi, jak mówię od tyłu strony, nie? Czyli zaczyna się cieleśnie, a później przeradza się w wielką miłość i dobry związek. Bądźcie otwarci. Dajcie sobie też, dziubaski, czas, tak? Dajcie sobie czas. Niczego nie przyspieszać. Otworzyć się na to, ale niczego nie przyspieszać. Tak? Cierpliwość i ja wiem, cierpliwość. Ktoś mi kiedyś napisał, czy powiedział, jakaś klientka czy klient, że ile ja mam czasu być cierpliwa. Tyle czasu, ile będzie potrzeba na tą cierpliwość. Ale cierpliwość to też nie oznacza braku działania. A wy macie się otworzyć, właściwie przygotować na gorący romans, na odnowienie miłości. Dać sobie na to czas. Wow, gorąco aż się zrobiło przy tych dwójeczkach, trójeczki. Słuchając głosu swojego serca, przyciągasz do siebie dobrobyt. Dzióbki, jeżeli wy będziecie żyć lękami, obawami, że znowu przyciągnę tego samego partnera, czy tą samą partnerkę, no to w takiej energii będziecie, nie? Wy macie się wsłuchać w głos swojego serca. Wy macie pokonać te lęki, te obawy i ruszyć do przodu. A zobaczycie, że zaczniecie przyciągać naprawdę bardzo fajnych ludzi. No, oczywista sprawa, że wśród tych fajnych ludzi zawsze gdzieś tam się przyplącze ktoś, kto nie jest fajny, tak? Bo tego nie unikniemy. Ale w większości będą to ludzie, przy których będziecie wzrastać. Karta rada. Uważajcie na pułapki ambicji. Ambicja nie jest niczym złym, powtarzam, jako terapeutka, ale wygórowane, zbyt wygórowane ambicje w czasie, kiedy nie jesteście w stanie sprostać tym swoim ambicjom, będą pułapką, nie? Więc uważajcie na pułapkę ambicji. Kochani, i karta, czy w świetle, czy w cieniu. Zobaczcie. Nie dajcie się tą dziewiątką mieczy przytłumić. Nie dajcie się obarczać. Nie bierzcie na swoją głowę wszystkiego. Wy macie zweryfikować swoje plany. Wy macie wziąć na swoją głowę, że tak powiem, te sprawy, które są dla was najpilniejsze. I systematycznie dążyć do tego. Wśród tak tylu spraw, które was przytłaczają, macie wybrać jeden cel, który jesteście w stanie osiągnąć.
Tak? Zajrzyj w głąb siebie. Nie daj się przytłoczyć obowiązkami, nie daj się przytłoczyć życiem innych osób. Wśród tego przytłoczenia jest ta jedna sprawa, ta jedna droga, która jest dla ciebie. Zajrzyj w głąb siebie. Dobrze, kochani, to teraz tak, troszeczkę zmian i zrobimy w ten sposób. Karta mantra dla tych, co wybrali kartę numer 1, karta mantra dla tych, co wybrali kartę numer 2 i karta mantra dla tych, co wybrali kartę numer 3. Tak. A tak sobie pomyślałam intuicyjnie, że to będzie akurat odpowiednie. Jedyneczki. Indywidualność. Każdy człowiek ma swój własny, spersonalizowany plan nauki w tej ziemskiej szkole. Postawcie na niezależność, wznoście się. Nie ciągnijcie tych osób na siłę za sobą, tak? A i też nie dajcie się ściągnąć w dół. Postawcie na indywidualność. Dwójeczki. Twoja ścieżka. Drogi Boże, pomóż mi uwierzyć, że istnieje plan daleko wykraczający poza to, co widzę przez moje lęki i złudzenia. Lęki i złudzenia. Na tym się skupcie. Lęki można pokonać. Złudzenia można zobaczyć. Dajcie sobie czas na wybranie swojej ścieżki. I trójeczki, strumień. Boże, pozwól mi poruszać się zgodnie ze strumieniem i reagować ze spokojem. Postawcie na spokój. Słuchajcie, płynięcie pod prąd nie da wam żadnego skutku. Płynięcie z prądem, jeżeli to jest wasz prąd, wasza droga, przyniesie skutek, przyniesie lekkość, przyniesie stabilizację, przyniesie działanie. A więc pozwól poruszać mi się zgodnie ze strumieniem i reagować ze spokojem. To jest mantra dla tych, co wybrali kartę numer 3. Ja wam, dzióbki, życzę naprawdę cudownego dnia. Dziękuję.